Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale SCSA. To jest kolejny odcinek z trybu skrzydłowy na Nuke'u. Moja irytacja w tej grze już dzisiaj przekroczyła wszelkie granice. To jest czwarty odcinek z rzędu. Znaczy, co ja pierdzielę, no. Czwarty mecz z rzędu, który gram. No i czwarty raz nagrywam mecz, bo wcześniejsze wszystkie przegrane. Niby dwa filmy nadawałyby się jeszcze na YouTube, ale usunąłem materiały od razu z tego pliki. Pistoletówka oczywiście zawsze nie siada, to jest standard tutaj. Na pewno to przegramy, to dobra, może się poddać i tak ładnie. Ja się dziwię, że jeszcze mam golda, nie wiem, jeden. Jakim cudem Valve mnie jeszcze nie zbiło rangi niżej tego, to ja nie wiem. Ja dostałem jakiegoś laga, jeszcze dodatkowo. Jeszcze jeden flash to zabije kogoś tutaj. 70 pingu walnęło. No oczywiście. Nawet killa nie zrobię, bo po co? Ja już mam tutaj ciśnienie, nie wiem na ile. Chcę nagrać fajny meczyk i nie mogę, nie mogę, nie mogę i jeszcze raz nie mogę. Wszystkie mecze przegrane, nie? Wszystkie, dosłownie wszystkie.
Now do the flashbang dance.
2-1. Nie chcę być chwalony już dzisiaj na razie, bo te trzy porażki z rzędu już po prostu za dużo tego mam, nie wiem. Dobranoc.
Now do the flashbang dance.
Dobra.
Ale powiem wam szczerze, jakoś tak nie mam przekonania, że mogę coś tutaj wygrać. Mam wrażenie, że zaraz przeciwnicy zrobią comeback i będzie znowu meczyk do zapomnienia, ale zobaczymy, jak to pójdzie i tak. No ja pierdzielę, no. Ja muszę wejść zaraz na deathmatcha i ochłonąć, bo nie wyrabiam już w tych nagrywkach dzisiaj. Ja miałem nadzieję, że uda mi się zrobić dużo materiałów na zapas, fajnych odcinków, ale widzę, że w CS2 nie da się. Trzeba zagrać 100 meczy, żeby wygrać jeden mecz przynajmniej. Tak przynajmniej jest u mnie. Na chwilę obecną. Jeszcze jeden flash, bo mi mało. Zdychaj. A nie mi się waż wyjść. Wiem, że poszedłeś na górę, tak. Oczywiście, że tak.
No do the flashbang.
Nie macie już. Dawaj kałacha. 4-2. Proszę, od razu 5 kili, robi się lepiej. Od razu robi się mi lepiej. Na cholerę rzucasz mi tego smoka tak. Ej, nie wierzę, nie? Przyszedł mu jakiś frajer z pomocą. I masz 4-3, no. Dobra, mamy ostatnią rundę po stronie C. Ten no... Przesuń mi się stąd. Nie chciałem właśnie pilnować paki, chciałem iść na pojedyncze drzwi i tam poczekać sobie. Może i zrobiłem błąd, ale ja już po prostu nie wiem, jestem tak zdenerwowany, cały czas przegrane mecze, cały czas mam ludzi, którzy nie potrafią podać infa, mają gdzieś grę. Ja nie wiem, o co w tym chodzi już. Nie mam pojęcia.
Jak widzicie, to nawet... Wiesz, nawet zrobić fraga nie idzie takiego prostego, no. Niby jest to 5-5. W ten weekend ogólnie chciałbym sobie zrobić sporo nagrywek, bo jak ja nagrywam, to jest... Nagrywam to z piątku na sobotę wszystko teraz. A chciałbym sobie przez weekend sporo materiałów na zapas zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. Jak będę cały czas przegrywał, to nie zrobię nic. <laughs> Ale myślę, czy nie zrobię sobie skrótu meczu, czy nie pokażę wam skrótu z tego przegranego meczu. Ostatniego, który był chyba 6-9 albo 7-9, coś takiego było. Mamy 6-5 w plecy. Nie wiem, czy jego nie ma przypadkiem w tym smoku, chciałem powiedzieć teraz. <laughs> Mamy 6-6. Niby blisko, a jednak tak daleko, bym powiedział. 7-6. Nagle mój teammate sobie zaczął radzić. Na razie jest to dobry znak. Mamy 7-6. Wychodzimy na prowadzenie. I jak wygramy tą rundę, to w tym momencie na pewno tego meczu nie przegramy już. Tylko trzeba tą rundę teraz wygrać. Tak to nie zrobię niestety nic teraz. Znowu pod mordę mi granatę rzucają, nie?
Wiem, gdzie jest jeden. Jak zwykle ten jeden kill, nie? Jak zwykle. Mogło być tak pięknie. Nie! Ty śmieciu! No nie wierzę. Dobra, mamy to. 8-7. Ja się wyrabiam w tym meczu dzisiaj. A właściwie w tych meczach wszystkich. Ja już wiem, że cokolwiek się nie stanie w tej rundzie, czy wygramy, czy przegramy ją i będzie remis, to i tak materiał wejdzie na YouTube. Ale powiem wam, że mnie już to wszystko tutaj denerwuje. Nie wiem jak... Nie wiem. I mamy 8-8 pięknie. Miała być wygrana i nic z tego. A wy za to możecie teraz zostawiać łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. No i tak się prezentuje końcowa tabela. No i widzimy się w następnych filmach. Jeszcze zobaczymy, czy coś pójdzie z rangą, ale wątpię w to. Nie. Widzimy się w następnych filmach. Siema.